Logujemy się na grze. Klikamy na kurniki minimalizujemy przeglądarkę. Otwieramy program Tasker i robimy tak jak na filmie. Case mogą być dowolne ale action musi być taki jak na filmie, żeby było łatwiej ustawić Case case y 1-2-3, które odpowiadają za trzy pierwsze akcje. Żeby wybrać case y po prostu klikamy wam klawisz na klawiaturze. Jeśli ustawiliście case i y, action w kolejnych zakładkach musi wyglądać to tak. Wracamy do gry. Naciskamy lin 1. Naciskamy lin 2. Klikamy 3. Czekamy aż pokaże się informacja o skończonym karmienia. Jeśli chcemy możemy przerwać karmienie kiedy chcemy. Klikamy kontrol oraz escape żeby zakończyć karmienie. Pokaże się wtedy informacja jak na filmie. Naciskamy wtedy ok. So hard, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. so hard. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me.